Jeśli często prowadzicie rozmowy wideo, nagrywacie vloga lub po prostu lubicie wrzucać selfie na Instagrama, to zapewne chcecie mieć smartfon z dobrym aparatem przednim. Trafiliście idealnie, bo mam dla Was 5 interesujących propozycji. Kolejność nie ma wielkiego znaczenia, wszystkie te telefony są godne polecenia. Zapraszam. Na miejscu piątym nowiutki Xiaomi Mi Mix 3. Ma aparat przedni 24 megapiksele z dodatkowym sensorem głębi ostrości 2 megapiksele. Taki duet gwarantuje po pierwsze znakomitą szczegółowość obrazu, a po drugie atrakcyjnie rozmyte tło w trybie portretowym. Z tyłu Mi Mix 3 również oferuje podwójny aparat 2 razy 12 megapikseli, ale jeden z nich pełni rolę kamerki głównej, a drugi to zoom optyczny 2 razy. Smartfon robi bardzo dobrej jakości zdjęcia w dzień i całkiem dobrze spisuje się w trybie nocnym. Przy okazji ma też atrakcyjną obudowę i nietuzinkową, rozsuwaną konstrukcję. Miejsce czwarte zajmuje piękny Samsung Galaxy A9. Ma aparat przedni 24 megapiksele i mieści się w bardzo atrakcyjnym przedziale cenowym do 2000 zł. Wygląda nowocześnie, ma wyświetlacz AMOLED 6,3 cala, a także znakomite aparaty z tyłu. Podstawowy ma 24 megapiksele, dwukrotny zoom optyczny 10 megapikseli, aparat super szerokokątny 8 megapikseli, a dodatkowo jeszcze dostajemy sensor głębi ostrości przydatny w trybie portretowym. Jest też 6 GB RAMu, 128 GB pamięci masowej, dobry procesor Snapdragon 660, akumulator 3720 mAh, NFC, Dual SIM i Bluetooth 5.0. Wskakujemy na miejsce trzecie, które zajął Huawei Nova 3. Jest to bezpośredni konkurent telefonów Samsung Galaxy A9 i A7. Podobnie jak one, wygląda świetnie, szczególnie w dwukolorowej wersji niebiesko-fioletowej. Nova 3 ma duży i jasny ekran o przekątnej 6,3 cala oraz świetny procesor Kirin 970, taki sam jak w znacznie droższym modelu flagowym Huawei P20 Pro. Są też 4 GB pamięci RAM, 128 GB pamięci masowej, Dual SIM, dobry akumulator 3750 mAh. Na pochwałę zasługują też aparaty. Z tyłu mamy 24 plus 16 megapikseli, a z przodu również 24 megapiksele. To prawdziwa gratka dla miłośników selfików oraz vlogerów. Smartfonem można też nagrywać filmy 4K. Na miejscu drugim znakomity, chociaż drogi Google Pixel 3. Każdy z modeli Google Pixel to telefon z dobrym aparatem, ale dopiero trzecia generacja zasługuje na miano prawdziwie dobrego smartfona do selfie. Ma dwa aparaty z przodu, jeden klasyczny do jednoosobowych selfików, a drugi szerokokątny 107 stopni, którym sfotografujesz siebie wraz z przyjaciółmi. W dodatku Google Pixel 3 to smartfon z czystym Androidem 9, który działa bardzo szybko i z pewnością będzie otrzymywał aktualizacje przez kilka lat. Tylny aparat też należy do najlepszych z najlepszych. Innymi słowy, jeśli Was stać, to się nie zawiedziecie.
A na miejscu pierwszym Huawei Mate 20. To doskonała propozycja dla osób, które potrzebują telefonu z dobrym aparatem przednim. Ma on 24 megapiksele i imponuje szczegółowością zdjęć. Tylne aparaty też są godne polecenia. Mate 20 ma ich aż 3. Standardowy, super szerokokątny i zoom optyczny. Warto wyróżnić znakomity tryb zdjęć nocnych wspierany przez sztuczną inteligencję. Możemy robić zdjęcia w nocy prosto z ręki, bez statywu, a nie będą one rozmazane. Telefon ma duży wyświetlacz o przekątnej 6,5 cala z małym notchem w kształcie łezki, który wygląda o wiele lepiej niż w droższym Mate 20 Pro. Jego obudowa jest odporna na zachlapania zgodnie ze standardem IP53 i mieści w sobie dobry akumulator 4000 mAh. Na co dzień docenimy moc nowoczesnego procesora Kirin 980 oraz potencjał 6 GB szybkiej pamięci RAM. To po prostu bardzo dobry smartfon. Każdy z tych pięciu smartfonów sprawi, że wasze szlachetne oblicze będzie prezentowało się godnie na zdjęciach. Dajcie znać, który z nich Wam się spodobał lub napiszcie własne propozycje w komentarzu. Do zobaczenia!